Cześć, witam na kanale. Miałem, mieliśmy nagrywać z moim bratem film z Lewina Brzeskiego, ale i tak nam się nie opłacało, bo kompletnie nic nie brało. Nawet patrzyliśmy na echosondzie i nie widzieliśmy tam na echosondzie kompletnie żadnej ryby. I potem pojechaliśmy na Nowaki, gdzie złapaliśmy tylko dwie ryby. Tym razem y, pojechałem na Szmaragdowy Staw y, z moim tatą. Y, dzisiaj w tym dniu mam, ma dojechać do nas Łukasz, mój brat. Mamy domek. Y, bardzo, bardzo, ale to bardzo czysta woda. I jest też pełno takiego zielska. Jeszcze wam zaraz pokażę jakiego. I jak jest na dnie zestaw, to y, ciężko jest o to, żeby nie przeciągnąć, bo wtedy może wbić się w hak to zielsko i może nam się nie zapiąć. Ogólnie haki tutaj to y, są bezzadziorowe, muszą być, albo y, trzeba zgnieść zadzior y, kombinerkami lub szczypcami. No i będę też próbował na Zigriga może łapać, to się jeszcze okaże, bo słyszałem, że większość ryb tutaj jest łapane na Zigriga, ale się okaże. Jeszcze spróbuję y, zrobić taki przypon, taki bardzo długi i dać na mocnego pop-upa, to mi uniesie gdzieś wysoko, to będzie tak jak Zigrig, ale mi się wydaje, że spróbuję na Zigriga. Pierwszy raz w życiu będę na to łapał. No i jeszcze zobaczymy. Zaraz wam pokażę to dno. Tutaj widzicie ogólnie ten pomost jest pod wodą. Tutaj wszystko widać. Patrzcie, jaka czysta woda. O i o, o to, o te zarośla mi chodzi. Zaraz spróbuję. O, o te zarośla mi chodzi. I on, tu jest tego pełno. Całe dno jest z tego. Jak widać tutaj. Wszystko jest z tego. Ale nic. Spróbujemy tego Zigriga. Może. Albo lepszy pomysł to będzie ten pop-up z długim przyponem. Jeżeli chodzi o moje przynęty, no to tak, tutaj na prawej mam pop-upka. Yy, ananasa z MyLine'a. Takiego w aftersach, który daje powłokę taką bardzo yy, specyficzną i specyficzny zapach ma. A tutaj mam... Co mam, tato?
Tutaj mam wodo z Massive Bites. No i tak to się prezentuje. Tutaj są mojego tata wędki, a tam mamy ponton. Ja ogólnie niby nie mogę wypływać na pontonie, bo tak mi tato powiedział. No i tato mi musi wy wywozić moje wędki na pontonie. Jak będzie jakaś ryba, to się widzimy. Witam w kolejnym dniu. Wczoraj dojechał do mnie Łukasz. Yy, już nie miałem jak nagrywać, zresztą i tak nie było żadnego brania. Lekkie tylko popikiwania. Musiałem się jeszcze pomóc Łukaszowi rozwinąć dokładnie. I teraz mam już wszystko ogarnięte. I postanowiliśmy nagrać ten urywek.
Ja przyjechałem, wywiozłem sobie wędkę z początku na truskawka bergamota, drugą wywiozłem na ananaska, na pop-upka małego. Dzisiaj jeszcze leży ten pop-up i przewiozłem drugą wędkę tego, tą truskawkę na bolsena pop-upka.
Ja mam jedną na, y, na orzecha podpiętego waftersem, y, też o, o smak orzech tygrysi. I mam na... A drugą mam na Zigriga, na, y, wczoraj wam pokazywałem, że mam żółtą piankę, to teraz dałem sobie czerwoną piankę. Zobaczymy, czy to coś zmieni. Miałem ogólnie dać też drugą też na Zigriga, tylko na krótszym przypłonie. Ale jednak zdecydowałem, że dam y, tego waftersa z orzeszkiem.
Generalnie mamy stanowisko numer sześć. Z tego, co się tu dowiedzieliśmy, bo jesteśmy tu pierwszy raz. Ogólnie stanowisko numer sześć daje efekty, jak jest tu taka specyficzna pogoda i musi wiać w, w naszą stronę, bo siedzimy na skrajnym stanowisku. Ogólnie reszta wody łapie ryby, co nie? Tak, też taka trochę porażka. No ale nie wiedzieliśmy, które stanowisko wybrać. Tu sąsiad miał y, dziewiętnastkę i tam dalej też mieli jakieś ryby, ale nie wiem dokładnie jakie.
Ogólnie jeżeli chcecie przyjechać na to łowisko, no to musicie zalogować się na tą Polską Federację Karpiową, co wcześniej wam mówiłem, zanim Łukasz przyjechał.
Y, ogólnie y, dzieci do szesnastego roku życia mogą tu łowić za darmo na dwie wędki. Y, jak oczywiście jeśli są w tej federacji, tam dostajecie kartę, y, musicie sobie zrobić zdjęcie i jest pewien okres, okres czasu, y, tak jakby taka diagnoza, czy wasz profil jest prawdziwy, czy wasz profil jest prawdziwy i czy jesteście karpiarzami w ogóle.
I on się tam realizuje i później przychodzi wam.
Dostajecie kartę.
Tak, i macie kartę członkowską, tylko że to może trwać do dwóch tygodni, zanim was przyjmą do Polskiej Federacji Karpiowej.
Czasem nawet do trzech. No. I dorośli, yy, dorośli wędkarze muszą wpłacić tam składkę pięćdziesiąt złotych chyba na początek. No i to na razie to wszystko. Jak będzie się coś działo, to się zobaczymy na pewno.
Jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt cztery. Przewożę prawą wędkę z popka ananasa. Wywożę na yy, Waftersa Life System i postawię zestaw trochę bliżej tym razem. Zestaw, który był w wodzie, prezentuje się tak o. Fluorokarbon, yy, haczyk X C siedem, yy, chyba czwóreczka, no i ten popek ananas. Nic się nie skusiło niestety. Teraz przełożę na tą kulkę, co mówiłem. I znaczy przełożę, nie mogę tu pływać. No i zobaczymy, czy się coś ruszy. Planów jednak zobaczyłem tam przy moim markerze, gdzieś mniej więcej tam, yy, bumbluje ryba i zmiana planów, wywożę na pop-upa od Ultimate'a Krab Truskawka. Na nowakach się sprawdza, zobaczymy tutaj. Zmieniłem przypon na o wiele dłuższy. Jest zrobiony z plecionki w otulinie. To jest chyba Undercarp Otulin Soft. Hak z Nesha to jest chyba czwórka. Haczyk Claw. Tu jest ta, ten pop-up, no i pasta dociążająca. Jako zanęta będzie szła taka kulka. To jest... Jej nie kupicie, to jest własnoręcznie robiona. Yy, zapach krab. Tak się prezentuje. I nią właśnie podnęcę. Właśnie trwa wywózka wędki. Do tego czasu nic się nie działo. Tam chyba tylko opiekun wody złapał dwadzieścia cztery karpia. I na razie cisza.
Mamy niedzielę, jest to koniec naszej zasiadki, już się zwijamy. Niestety nic nie udało się złapać. W nocy mój tato miał takie jakby branie. Chyba się ryba nie zacięła. U nas były też jakieś, jakieś popikiwania.
Mieliśmy nadzieję, że coś wpadnie, ale jednak nie. Obok yy, na stanowiskach yy, złapali bardzo dużo ryb, w tym ponad dwadzieścia kilo. Grubo ponad dwadzieścia kilo, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery. A my nic nie złapaliśmy.
Na następny raz mamy nadzieję, że będzie lepiej. Do, i do następnego.